Ladies and gentlemen.
Szkolenia, które przeprowadzamy, odbywają się na zrozumieniu psa, zaspokajaniu jego potrzeb oraz zapewnienia mu bezpieczeństwa. Wszystko odbywa się w formie zabawy. To są luźne spotkania, w których staramy się przede wszystkim zrozumieć, jakie są potrzeby psa i żeby to była luźna i forma zabawy. Jak widać na załączonym obrazku, tu jest pełna swoboda, totalnie luźna atmosfera, także jeśli ktoś jest chętny, to serdecznie zapraszamy. Może się przekonać, jak u nas jest naprawdę sympatycznie ze zwierzakami.